Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Deadlock i dzisiaj pokażę wam kolejną postać. Tym razem będzie to Fathom. Jest to postać, którą niedługo prawdopodobnie będziecie mogli zagrać sobie właśnie w swoich gierkach. Aktualnie jest ona w trybie testowym i zobaczymy sobie, co ta postać potrafi dobrze. Zacznijmy sobie od jej skilli. No to tak, mamy pod jedynką mamy parzący plusk, chluśnij wrzącą wodą w stożku przed sobą. Kumulujesz tym większe obrażenie od broni, im większa część strumienia zada obrażenia wrogiemu bohaterowi. Ok, zobaczmy sobie więc, jak to działa. Ok, czyli jakby wysyłamy taki strumień wody w takim jakby mamy tutaj na ziemi taki obszar i w tym obszarze możemy bić. Całkiem fajne. Co mamy pod dwójką? Pod dwójką mamy rzuć się naprzód, zadając obrażenia wszystkim wrogom w pobliżu twojego miejsca i lądowania i wyrzucając ich w powietrze. Dobrze, czyli mogę sobie doskoczyć, tak? Coś tego typu. Tak. I przy okazji zadajemy obrażenia. Też całkiem fajna umiejętność. Kolejną mamy trójkę. Upuszczanie krwi Fathoma. Przyjmij natychmiast tylko część otrzymanych obrażeń i opóźnij resztę w czasie. Aktywuj, aby usunąć część opóźnionych obrażeń. Okej. Czyli możemy sobie tutaj jakby opóźnić obrażenia w czasie i częściowo zredukować, tak? Dobrze to zrozumiałem? Przyjmij tylko część, tak. I opóźniamy resztę w czasie. Dobra, całkiem spoko rzecz. Tego tutaj nie przetestujemy, możemy potem na minionkach spróbować to przetestować. No i mamy oczywiście naszego ulta, harpun mieszkańca harfy. Wyrzuć harpun, który przyczepia się do powierzchni i cię przyciąga. Będąc przyczepionym do powierzchni, jesteś niewidzialny i nietykalny. Wrogowie, którzy spojrzą bezpośrednio na Fathoma, ujawniają jego niewidzialność. Okej. Efekt pasywny. Gdy nie bierzesz udziału w walce, jesteś ukryty na minimapie, leczysz część swojego maksymalnego zdrowia na sekundę. To jest też fajne, to jest... Poczekajcie, możemy sobie to użyć na ścianie, tak? Tak, okej, jesteśmy niewidzialni. Przy okazji możemy zadać jakieś obrażenia, będąc tak niewidzialnymi. Zwłaszcza jeśli ktoś nas nie widzi w tym momencie. Więc jest to całkiem fajna rzecz. No i tym bardziej, że możemy sobie gdzieś uciec, uleczyć się gdzieś, gdzie nasz przeciwnik nie będzie się tego spodziewał. Dobra, zobaczmy sobie tą trójkę, tak? Okej, czyli tu jakiś efekt wchodzi, tak? Tych opóźnionych obrażeń. No dobra. No i tak właściwie prezentuje się ta postać. Wydaje mi się, że całkiem fajna. To Q wydaje mi się całkiem <laughs> fajne do ekspienia może być. Sobie tak podchodzimy. Ciekawe, czy to działa na większą liczbę wrogów. Pewnie tak. Tu sobie możemy doskoczyć. Zadać obrażenia. Też fajne. Ogólnie ciekawa postać. Interesuje mnie, kiedy ją dodadzą w ogóle. Być może ją jeszcze pozmieniają.
Ten harpun jest śmieszny. Ten harpun mi się <laughs> podoba. Okej. No i tak to wygląda, słuchajcie. Tak wygląda właśnie ta postać. O, tu jeszcze możecie sobie przyjrzeć. Ja nie wiem, czy da się jakoś mapkę obrócić tutaj, żeby było go widać. No ale cóż, tak to wygląda. Ja dziękuję wam za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!